Ogólnie ja, Patryk, yy, ten.
To ja oglądam. Ej, szkoda, że...
Co się takiego stało?
Szkoda, że nie kocham cię.
Ty dwóch zdechło.
Kurwa, czemu nas tak mało już?
Gościu, y, ten, Karol, nie, dziwnie się na mnie patrzał.
Ja na kamsy wszedłem.
Nagle wychodzę, patrzę, on idzie do ciała i jest gość. Według mnie jest podejrzany Karol, no bo on tak dziwnie mnie oglądał i nagle kiedy skończę swojego taska, wychodzę i się
Dalej tak patrz.
Ty, ja w pierwszej
rozejrzeć, to...
Oskar Szowy Czarnego, Esz, Esz.
rundzie nie wiedziałem, jak kogoś... Ty, Patryk, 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 ja w pierwszej rundzie nie wiedziałem, jak kogoś zabić, to może Karol miał to samo, bo ja za nim chodziłem dwie minuty, nie wiedziałem, jak mam go zabić.
Co? No ale tam już było <laughs> ciało.
Ja musiałem mu pomóc w tamtej rundzie.
Tam, tam już było ciało.
Tak, tak samo z pierwszym killem, ja piszę do Matiego, ty Mati, jak się zabija, jak się zabija, on mi nie napisał nawet. I chodziłem trzy
Ale to
Podszedłem, zabiłem i uciekłem.
minuty za nim, o ja czysty jestem, czysty jestem, czysty i nie wiedziałem o co...
wyglądało... To wyglądało, jakby on go zabił. Wyglądało, jakby on go zabił, no bo tam leżało ciało, on tak poszedł mnie sprawdzić, nie? I nagle sobie odbiega znowu do tego ciała.
No to wotuję.
No ja na niego wotuję.
Mam tego, pistolet drugi mieć, bo strzeliłem z...
Ej, ej,
A skąd ja mam wiedzieć? Ja też pierwszy raz gram.
Dzień dobry.
Ale jak już masz zabijać, to kaczego?
Cześć, co tam?
Dobra, ja stąd idę, ja stąd idę, na zdrowie.
Casey wypadł, impostor padł, więc...
No kurwa mać, no.
Jak impostor wins?
Co zrobiłeś?
Ja tylko Opla kropnąłem.
Co?
Bartek, ty jesteś dobrym impostorem.
Ale ty impostorzy mogą robić taski?
Ciekawe, czy mogę za...
No.
Nie.
No jak nie, jak ja robiłem.
Jo, jo.
Impostorzy mają cztery taski normalnie.
Serio?
No, ja robiłem telefon obok schuba.
O kurwa. A to się kręciłem, kurwa, jak pi...
Kanapka, telefon, coś jeszcze.
No, ty łaziłeś i każdego
Dawaj, tak.
Ale Paweł,
żeś zabijał.
Biedny Opel.
a co, co ty zrobiłeś
Ej, Opel,
Ale jak nie
na
Opel, słuchaj, Opel, słuchaj. Wiesz, że pierwszy strzał zmisowałem, a ty nie słyszałeś.
No nie, ja słyszałem! Ja właśnie słyszałem jakiś szelest, a myślałem, że ty kosę wyciągasz, nie? Obracam się, patrzę, kasę i gin. Znaczy Patryk jest git u mnie, nie?
O.
Ty Patryk, Patryk, chodź.
Budowa, budowa.
Jesteśmy temu, przewodniczącymi. Zapierdalać chyba.
Co to jest za ranga?
Możemy wszystko robić,
Ej, co to znaczy, że...
Prawie.
ale zobaczysz, ale później...
A co, co, co znaczy, że ty fioletowy jesteś? Jaką ty masz rolę?
K K K Z, nie słychać cię. Nie słychać jak mówisz, jak coś. <laughs> Dalej nie słychać. Powiem ci, jak będziecie słychać. Ty, bo on próbuje naprawić mikrofon.
To.
Karol.
A mu nie działa?
No nie, a słychać go?
Może voice moda włącz.
<laughs> Spierdalaj! Ja mogę zginąć tu. O nie. Ej, co to kurwa jest? O, siema.
Halo, halo, halo. Ty, Schab, Schab otworzył drzwi czerwone, Schab otworzył drzwi czerwone.
Ej, co? Dobra, dobra. Skoro, skoro widziałeś, dobra.
Schab otworzył drzwi czerwone, jak tu meeting.
Ej, słyszysz? O, ty masz tu taskę. Ej, ja też mam tu taska.
Weź mnie nie strasz.
Ty.
Akurat taska robiłem.
Ty, Paweł, żyjesz?
Paweł nie umie, pa Paweł nie umie grać w Among Us.
Ty, Paweł, Paweł, powiedz.
Ma ktoś piwo?
Co ty tak panikujesz?
Schab otworzył czerwone drzwi. Schab otworzył czerwone drzwi.
Jak, jak otworzyłem, ja chłopie robiłem telefon.
Ja myślę, że to prawda.
Telefon robiłem.
Ej, tam na dole w tej dziurze otworzył drzwi czerwone.
Ale jak ja otworzyłem, jak przecież to można telefon robić downie.
Halo, jak tu
Halo, halo, słychać mnie?
Tak, słychać cię już.
Słychać mnie?
No.
Ale jaja.
Przecież to można telefon downie zrobić.
Schab otworzył drzwi w tej dziurze tam na dole.
Ej, to Kaczy zabił, na moich oczach.
I wy taki- i wy tak- Czekaj, Opla nie ma.
Tak, no.
O, Opla nie ma, Opla nie ma.
Schab
Detektywa nie ma.
O, ty, bez kitu.
<laughs> Kurwa zginął, dlatego go nie ma, nie?
Schab otworzył
Ty, Patryk, Ale ty możesz chodzić?
Ale jaja.
Ej, my możemy chodzić? Co jest, kurwa?
Ja nie mogę.
<laughs> Tylko on może.
A, bo ja jestem, ja jestem ty.
A bo on jestem bossem.
Tak, i ty wybierasz, kto jest.
A ja...
Dobra, to, się, to szybko się zdecydujcie, czterdzieści sekund.
Serio?
No, zobacz sobie. My nie możemy głosować w ogóle.
No, no.
My się namawiamy, a ty głosujesz.
No, ja mogę powiedzieć tak, no, że ja widziałem, jak Kaczy zabijał.
Dawaj na-
W dziurze.
Ta?
Czerwone Schab.
Gdzie? Kiedy?
Schab i Kaczy.
A mnie to nie interesuje, ja tu mam władzę, ja to mam
Ale tam jest-
Ty śmieciu.
władzę.
Jako, jako
Nie tro...
W dziurze,
Downie.
Tyle, tyle wy mnie nie wyzywaj, bo ja
debilu, to chodź,
No w dziurze jest telefon!
tu mam władzę.
Dobrze, kolego, przepraszam, przyjacielu kochany.
<laughs> Ci się kłócą, kurwa, o telefon.
Nie otworzyłem żadnych drzwi!
Dobra, co ja mam robić?
No, posłuchaj,
Paweł,
Nie wiem, kurwa.
posłuchaj się reszty. osiem sekund. Schabik.
Dobra, wszyscy schabik.
Paweł, to jest Paweł, Ka Paweł, Paweł i Kaczy.
Schab, schab.
Skipuj, kurwa.
Otworzył drzwi. Wyrzuć go.
Jebal.
Kogo wyrzucił?
Co, na siebie zagłosował?
Otworzył drzwi na moich
Dobra, Paweł za...
Nie, szkyp.
Coś? Ja nic nie powiedziałem.
Chodź, tutaj na dole, chodź zobacz, co, co tu jest w kraju, chodź.
Kurwa.
Gdzie ty jesteś, kurwa, nie widzę cię. O, chodź. Patryk.
Patryk. Jestem Patryk, chodź.
Co, co?
Słuchaj,
Co, no?
bo tu idzie Paweł i prowadzi Patryka i mówi tak. <laughs> Chodźcie, chodźcie, to, to, to są drzwi na dole, on nie otworzył, zobaczcie. To kurwa, idzie go prowadzi do tych drzwi, on jest pewien, że te drzwi otworzył. <laughs> Pokaż mi te drzwi, pokaż mi drzwi.
Pokaż, pokaż.
Na dole otworzył te drzwi otworzył. Ej, no Słuchajcie, bo jestem, obiecuję wam chłopaki, otworzył drzwi.
O, ja tu mam taska. No dobra, wierzę ci, ale to zależy od Patryka, nie? To co teraz?
No, no to idziemy robić taski i następnym razem jak ktoś mi kitę odpierdoli, to zgłaszamy drzwi.
<laughs> Dobra, dobra. Ale tu jest zajebisty widok.
Pola, jak stąd
No, rozumiem, rozumiem, widziałem, ja byłem przy tym, jak pokazywałeś drzwi. Patryka musisz męczyć, ale on pomyśli, że jesteś impostorem, jak będziesz go męczył. Dobra. Co mam zobaczyć?
No drzwi, które otworzył.
No, ale widziałem te drzwi.
Ja obiecuję ci, patrz,
Myślę, że on chce zabić. Paweł, co?
Śmieci.
Reset!
O kurwa.
O,
Jak, jak wyszliście stamtąd, to reset się zrobił.
No, no i- No i pan drzwi.
Licznika.
To był schabik.
Znalazłem, znalazłem tego, znalazłem Pawła martwego na górze.
Słuchaj, słuchaj Patryk. Paweł chciał nam powiedzieć o kurwa tajemniczych drzwiach.
On męczył.
I nagle Pawła nie ma. I kurwa, czyja to jest wina?
Teraz jak mnie wyeliminujecie,
Jak, jak opowiada, jak tam pokazywał te drzwi, to widziałem kurwa prawdę w jego oczach.
Ja też przy tym byłem. Ja byłem z nimi.
Ja chłopie byłem... Ja byłem z kaczym cały czas.
Dobre.
Śmieciu, lecisz wywóz śmieci.
Patrzcie, jak leci.
Wywóz śmieci idealnie.
Ej, no jak tam wejść na górę, kurwa mać?
Ej, ja
Gdzie chcesz wejść na górę?
Gdzie?
podejrzewam ogólnie ciebie, Freyu. Ja ciebie podejrzewam.
No ty każdego, ty każdego po kolei podejrzewasz.
Bo wszyscy- ja Nie, Schabika
Dobra, jak wejść na górę?
Słuchaj, słuchaj, najpierw, najpierw gadasz, że biegasz z nożem, potem gadasz, że ja, potem
Stój, stój Bartek, stój!
No.
gadasz, że Schabik.
Słu- zamknij ryj, zamknij ryj, zamknij ryj. Ogólnie ja, Patryk, yy, ten, Bartek.
I chuj.
O.
Musiałem.
Pamiętajcie, że ma być
Inwentaryzacja budowlana jest bardzo ważna.
Ej, W ogóle ja jako ten fioletowy ziomeczek też muszę robić taski? Też muszę, nie?
I, i ten, ogólnie jeszcze
Normalnie. No.
Teraz pytanie, gdzie ja mam to zanieść?
Architekt, Kola, <laughs> ten czyta prawo budowlane.
Ej, wiesz jak to się robi? Patrz co mam, jak to się robi.
E,
Wszyscy są archiwizacja.
Kurwa.
Co?
No i nagle cisza jest i później dalej kontynuuje, nie?
Siemanko.
No, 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 no.
Czy ktoś zmarł?
To co, który?
No o co chodzi? O co
No.
Bo ja kliknąłem przycisk, a <laughs> nie wiedziałem, gdzie to jest do meetingu.
Jaki de...
Ty, powie mi ktoś jak mam zrobić tego taska z tą deską?
Wymogów w zakresie przekładania zaświadczenia, o którym mowa w ustawie siódmej.
Ale jaką deską?
No tą deskę, zebrałem ją tam na górze.
nie stosuje się do stosunku do osób wypisanych z Centralnego Rejestru Osób
Paweł też ją ma.
No to ściany
Posiadających uprawnienia
Inwentaryzacja budowlana.
No macie tu puste ściany i układajcie.
A, dobra, takie to łatwe?
Podłogówka.
O, wypełniłem. No i już.
Eryk, Eryk, kurwa.
O cholera.
Co?
Co?
Eee, no kurwa, Eryk mniej więcej w tym momencie, tutaj gdzie ja sobie biegam, się kurwa wyminęliśmy, a tu kurwa leży kacze.
Czy ktoś jeszcze to widzi?
Aha, nie, nie, nie. Ja pierwszy raz w to, w to gram, więc <laughs> nie zauważyłem.
Czy któryś jeszcze z budowlańców to widział?
No patrz, no patrz, patrz! No czy ty kaczego nie masz zauważyć? Paka św...
Tak, truchło, kurwa.
Prosiak, śmierdzący, zagrzybiały.
No, ale czekaj, Ja to już, nie no, nie wiem, nigdy nie widziałem tych zwłok.
Kacza świnia nie u...
Kurwa, dosłownie tu się minęliśmy, Pamiętasz, jak ci kurwa piorun
Nie no, ale to było- ale-
Na pewno? Co ty sobie wyobrażasz?
Nie wywalajcie mnie.
No pamiętasz, nie?
Do żywienia oraz tego, <laughs> ja się dopiero uczę.
Czerwona koszulka mówi sama za siebie, impostor.
On też ma czerwoną koszulkę.
Ale ja jestem kurwa prezesem.
Aha.
Ja...
Przykro. Będzie uwaga.
Bartek, Bartek jest impostorem.
Kto w ogóle na to zagłosował?
Ej, macie coś robotę jeszcze?
Dobra, ja robię to, co mówiłem.
Ja mam wiertarkę.
Ja mam właśnie.
Macie robotę?
Pamiętajcie to, co mówiłem wcześniej.
O. Ty, dwadzieścia sekund! dwadzieścia sekund! Ej, Karol, Karol! Instruktorze, patrz!
Co?
Patrz na to, to co tu pisze.
Jest napisane.
Ej! Ktoś kogoś zabił trzydzieści sekund temu.
No.
No.
To chyba o to chodzi, nie?
No
Ej, ej,
To teraz musimy go
to wy jesteś...
ej, słuchaj, słuchaj, Karol, Karol, my
znaleźć.
Co?
jesteśmy, my byliśmy, my byliśmy, chodź, ja ci zaprowadzę, gdzie byliśmy, chodź. Ja uczy, uczyliśmy Freję, jak to się robi.
Trójkę.
Do, do
A tam u góry
Ja jestem kurwa
się.
stoi, tam u góry, zobacz, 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 tam u góry.
Batmanem.
Gdzie?
Spójrzcie.
O.
Ty, mor... Ale to jest instruktor.
Ej, zobaczcie, nie skacz! Nie skacz!
Jestem Batmanem. <laughs> Mam skakać?
Nie, nie skacz. Jesteś za młody.
Cipa jesteś, cipa jesteś.
Co powiedziałeś?
A?
Schabik! Schabik!
<laughs> A chciał skakać.
Schabik! Ej, Bartek!
Nie, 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 nie!
Bartek! Schabik! Schabik zabił, zabił instruktora!
To Opel!
Obiecuję ci!
To Opel! To Opel! Stary, ja mu obiecuję na własną matkę!
Schabik!
Ale szybko poszło.
O, ile to ma...
Co jest?
Kurde, no to jednak to, to Opel jest! To
O kurwa.
Instruktorze!
Opel jest, chodźcie kliknąć!
Nie! Nie! Ej, no Mati!
Co?
Ej, Patryk!
Klikaj dzyndzelka.
Patryk! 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 Chodź! Ale chodź pogadamy, chodź! Stąd! Stąd!
Ja nie chcę gadać.
Stąd!
Dobra, gadajmy, gadajmy, gadajmy.
Stąd! Stąd!
Gadajmy, gadajmy, na
No ja...
No.
No...
odległość, na odległość, no.
No to <laughs> no.
Słuchaj, słuchaj, ja, ja tam byłem, ja, bo ja, bo ja szukałem Karola, nie?
No mów, mów.
Żeby mu pokazać dalej to miejsce, jak patrzyliśmy. Szedłem, patrzyłem, że idzie tam na te, na te panele, gdzie Mati był, nie?
No.
I odbiega z Chabika, tam leży Karol, nie?
No.
Instruktora nam. Obiecuję, ale jest dwóch impostorów.
Mati był w pobliżu?
Jest dwóch impostorów.
Mati był w pobliżu?
No ja byłem obok was.
Nie wiem, nie jestem pewien.
Ja z wami chodziłem. Jak s-
No. No to...
Ale, ale słuchaj, ale słuchaj, bo, bo było dwóch, bo było dwóch impostorów.
Według mnie jest... No.
Było dwóch impostorów. Ja obiecuję, że nie jestem.
Według mnie jest jedno wyjście.
Ja na matkę obiecuję.
Ty, ty se możesz
Ja
Według mnie...
obiecać, nie?
na mamę obiecuję. Mati! To jest Mati.
Według mnie jest jedno wyjście. Powinniście wszyscy wejść na środek i się napierdalać. Kto jest impostorem, kurwa,
Ja bym,
No nie, bo ja nie
zabijać.
ja bym, słuchaj, Patryk, słuchaj Patryk, ja, ja bym, ja bym
mam broni.
Odejdź.
tego, ja, ja, ja bym nie wydał Schaba, jak był impostorem, przecież teraz byśmy już y, mieli po, po grze, bo było jest nas tego, bo jest nas czwórka, no i już było dwóch.
Dobra, Mati jest cicho, na niego głosujemy.
Ja pierdolę, no.
Ja pierdolę.
I tak bez powodu będziesz na mnie głosował, bo, bo daję ci ten?
Nie będę tracił czasu. Nie będę...
No, ma, mam do powiedzenia tyle, że ja cały czas byłem z wami i potem jak ten, jak Opel znalazł martwe ciało obok Schabika, no to ja nawet tego nie widziałem, ja byłem praktycznie obok was i z wami sprawdzałem wszystko, przecież ja dosłownie z wami chodziłem
Ja usiądę z wami.
Ja nie, mi się wydaje, mi się wydaje, że wtedy, wtedy był tylko Schabik odbiegający.
ciągle. Ja cały czas, czekaj, poczekaj, ja cały czas cały czas obok was byłem i ten, i widzę, a tam nagle ten, Opel krzyczy, że Schabik, Schabik i chuj. I nawet nie, nie mogłem taska zrobić.
No, no słuchaj Bartek, w każdym razie nie, ja bym nie wydał Schabika, więc musi być za kogo może bardziej poświadczyć.
A jeszcze...
A ja mogę zagłosować na siebie?
No kurwa, ale słuchaj, Patryk tak bez powodu na mnie głosuje.
Nie.
Bartek, czekaj, może był... Może na Schabika byś nie zagłosował, zagłosował, jakby był impostorem, ale może już wcześniej był wywalony impostor. To to pomysł.
Ale nie, nie, nikt nie był, a, a, Eryk, a może,
To może on był impostorem. No, a ty kurde, a ty kurde.
No może ta.
No może był, może był.
ale nie no,
Podejrzane bardzo, bo ty byłeś przy tym ciele, tak.
Ale, no ale Karol, wiecie, Karol się oddalił na chwilę, nie?
No, no ale nie ma ale.
Na kogo? Na, ko na Opla chcesz głosować?
Nie, ale Patryk teraz drugą osobę. Pa Patryk, te... nie, ale Patryk teraz drugą osobę oskarżył, więc w sumie ja Freyu, w sumie...
No ale właśnie o to, o to mi chodzi, nie? Że on bez powodu na mnie się przykleił, a...
Nie, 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 właśnie, nie, bo ty byłeś ze mną i z Pawłem. Tak, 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 tak.
Na którym, na którym pistolet jest?
Tak, Mati, tak, Mati, tak, Mati, tak, Mati.
Ja pierdolę.
Y, Mati nie jest, Mati jest czysty, Mati jest czysty, bo on był jeszcze z Pawłem
Ale pa, patrz, patrz jak się z nim
Ja byłem cały czas
i...
zgadza, patrz jak się zgadza.
No czasu nie mam.
obok was, z Pawłem i z, i z Oplem byłem.
Dawaj, Bartek.
Nie mam czasu, kurwa.
Debilu, czemu na Mateuszu? A nie, co na siebie?
Co?
Błagam, że dobrze zrobiłem.
Mhm.
Ty źle zrobiłem!
I co?
O, uciekamy, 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 uciekamy.
No, uciekamy, kurwa.
Od, cze od czego ty chcesz, kurwa, uciekać?
O, pewnie.
Jak ty wyrz wyrzuciłeś go specjalnie pewnie. Żeś na niego zwalił.
Nie dobra, Bartek, uciekaj stąd! Bartek, uciekaj stąd, wtedy ja tego, ja też będę uciekał.
Ja na siebie zaraz zagłosuję, człowiek.
Kliknę przycisk.
No ale nie ma co, przemyśl to.
Uciekaj, bo on teraz może cię zabić.
Nie no, serio ci mówię. Po, popatrz, popatrz na to, że on się trzyma.
Uciekaj, Bartek, Bartek, uciekaj, ja przyjdę.
No, uciekaj, kurwa.
Uciekaj gdziekolwiek.
O, specjalnie kurwa tak mówi, żebyś mnie wyrzucił.
No, chce mnie dopaść.
Ja pierdolę. To głosujemy na, na niego.
On będzie na dach i będzie napierdalał, kurwa, z tych.
Nie, on pewnie czekasz. Kurwa no.
Jak ci jaja swędzą chyba, że ja pobiegłem po przycisk, ja nie jestem.
On...
Przecież ja bym cię mógł za- poczekać i zabić teraz.
Boże.
No jak, jak poczekać, jak poczekać i zabić?
Czyli Patryk miał, pra- miał rację. No bo żeś zabił Karola, to ci się timeout wstrzy...
Nie zabiłem Karola, Karola zabił chyba Schabik. Z tego co pamiętam. Jaki tam...
No to teraz, teraz się ze mną zgadza. Ja cię podpuch, to była podpucha.
No, to była taka podpucha, że finalnie wyrzuciliśmy Patryka i okazało się, że nie jest impostorem.
Ale sam go oskarżałeś, no bo on najechał na mnie, ja oskarżyłeś.
Nie, ja go... On mnie zaczął oskarżać, dlatego myślałem, że on tak gra, nie?
Ale nie. No widziałeś, jak ja pobiegłem w sumie z Chabika wylutać, nie?
Ja pierdolę. Dobra, papier, kamień, nożyce. Papier, kamień, nożyce.
Ej, na czacie, na czacie, na czacie, na czacie, na czacie!
Jak papier, kamień, nożyce? Dobra.
I, i na trzy cztery będziecie tego.
I Bartek odlicza, i Bartek...
Dobra. Trzy, cztery.
No i chuj, przegraliśmy, Bartek.
No i kutas, nie?
No przy, przykro mi.
A! Kur...
Na kogo ty zagłosowałeś?
A, a wygraliśmy! Ty wygraliśmy!
O kurwa.
Wygraliśmy!
Przejebaliśmy?
O, wygraliśmy.
Co za debil, no.
tysiąc I Q, tysiąc I Q, tysiąc I Q, tysiąc I Q.
Ja pierdolę, Bartek, jesteś tak głupi.
<laughs> Co za debil.